Siemano ludziska, z tej strony Szprytny, a to jest pierwszy odcinek nowej serii na moim kanale, serii Pierwszy Lepszy. To ona wygrała zdecydowanie w ankiecie, którą przedstawiłem wam odnośnie tego, jaką nową serię chcielibyście zobaczyć na moim kanale. Tak obecnie prezentują się zawodnicy, których trafiłem na samym początku. No jak wiecie, nie będą to powalający gracze, nie będzie to jakiś super ekstra skład, dopiero do tego będzie trzeba dążyć pomału, małymi krokami, zdobywać nowych, dobrych przede wszystkim graczy. Jeśli chodzi o serię, seria będzie wyglądała w następujący sposób. Jeżeli wygram dwoma lub więcej bramkami, kupuję zawodnika złotego, jeżeli jedną bramką, no to zawodnik srebrny, a w przypadku remisu mam możliwość kupienia zawodnika brązowego. Oczywiście nie będę ich kupował wtedy, kiedy będę miał już na przykład skład optymalny, na przykład samych srebrnych, no to nie byłoby sensu zmieniania srebrnego na brązowego. Także wzmacnianie składu jak najbardziej mile widziane. No to co, dajcie mi chwilę, ja sobie ułożę tych wszystkich zawodników tak, aby jakoś to zgranie wyglądało, formacja również będzie zmieniona. Mało tego, otrzymaliśmy również po pierwszym spotkaniu rozegranym przeze mnie jakieś bonusy, jakieś paczki chyba, taką mam nadzieję. Pewnie będą to również kontrakty, no kontrakty w tej serii na pewno mi się przydadzą, bo nie będzie otwierania paczek, a więc nie będę miał skąd ich czerpać. Odbieram w tym momencie nagrody, no i liczę na to, że w paczkach, które za moment otworzymy sobie razem, będą jacyś naprawdę dobrzy zawodnicy. No pewnie będą to tylko i wyłącznie brązowe paczki, także cudów spodziewać się nie można, ale miejmy nadzieję, że seria Wam się spodoba. W każdym odcinku będę prezentował skróty trzech spotkań, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No mam nadzieję, że seria spodoba Wam się, a samo oglądanie jej będzie dla Was przyjemnością, bo tak jak już mówiłem na początku, to wszystko robione jest dla Was. No będę musiał również swoje konto coinsowe tutaj uzupełnić. Nie mam na chwilę obecną sponsora, dlatego sam sponsoruję sobie tę serię. Jeżeli jakiś sponsor obejrzy ten materiał, no to jak najbardziej może wspomóc mnie dowolną ilością monet, albo i wy możecie, chociaż od was nie chcę tych monet zabierać, bo wiem, jak ciężko je nieraz po prostu trzeba uzbierać, aby cokolwiek mieć na swoim koncie. Dlatego no, taka informacja tylko ode mnie. Nagrody specjalne dla ciebie, no to jedna paczka brązowa zwykła, a tutaj nie wiem, co tu będzie. Pewnie jakieś karty z zawodnikami, no i czy mam rację?
To się okaże za moment. Tak, no i zobaczcie, mamy z Arsenalu Kierana Gibbsa, mamy teraz Hectora Bellerina. Bardzo dobrze, no to już czuję, że to może być zalążek składu z BPL, ewentualnie, no tak to może wyglądać. Choć zobaczymy, jakich innych zawodników jeszcze udało mi się trafić. No jeden świecący się brązowy i to naprawdę bardzo dobry traf, bo boczni obrońcy na pewno mi się przydadzą. No tutaj z tyłu już wygląda to nieco gorzej, aczkolwiek nie jest źle, nie jest najgorzej. Więc to jest jedna z paczek, którą otrzymaliśmy gratisowo. Za moment otworzymy sobie drugą, no a potem przejdziemy do spotkań. Chyba w tym odcinku będzie ich nieco mniej, bo dwa, no bo jest to odcinek otwierający serię, także no więcej czasu zostało poświęcone na to, jak wygląda mój zespół, jakie paczki na start otrzymuję i tak dalej, i tak dalej. No ale w kolejnych odcinkach co najmniej 3 spotkania będą przeze mnie rozgrywane. Otrzymujemy również bramkarza, ten jak najbardziej się nam przyda. No a tak poza tym kontrakty, jakieś tam duperelki, no i już na początku serii trafiamy duplikat. Serio jej, serio jej. Stroje ruchu Chorzów czy herb? Chyba herb. Zobaczymy to za moment. Tak, herb ruchu Chorzów. Ten herb, który miałem w poprzedniej serii, no i jakieś stroje więzienne, można by to tak nazwać, pasiaste. <laughs> Taki suchar ode mnie. No to co, dajcie mi chwilę, ja uzupełniam skład, no i widzimy się za moment. Okej, tak na samym początku prezentuje się moja ekipa. Podstawowa jedenastka nie wygląda jakoś wybitnie, no ale miejmy nadzieję, że da sobie radę z 10. ligą, no i być może po 10. lidze nasz zespół będzie już wyglądał o niebo lepiej. 40% zgrania na 100, no to nie jest zbyt dużo. Jeśli chodzi o perełki w moim zespole, no niewątpliwie jest nią Kieran Gibbs oraz Hector Bellerin. Do nich mogę być może zaliczyć również tego obrońcę Vegasa, który ma 71 tempa. No i on może cokolwiek tutaj w naszej drużynie zdziałać. Co do napastników, no oni nie powalają na kolana. Jeden z nich ma 76 tempa, drugi 72. Zobaczymy, czy to wystarczy na Ligę 10. Jeśli chodzi o ławkę rezerwowych, no tutaj niby mam jednego srebrnego zawodnika, ale no jego statystyki jakoś powalające nie są. Poza tym no, popsułby mi również zgranie, także obecnie wygląda to następująco. Za moment przejdziemy do pierwszych spotkań, no i miejmy nadzieję, że te będą dla nas udane. I oto jesteśmy w spotkaniu numer 1 tej serii. Miejmy nadzieję, że będzie ono dla nas bardzo korzystne. Russian Star, no jak na razie tylko jedną rosyjską w cudzysłowie gwiazdę widzimy w tym składzie. Sołowiew.
Jakoś tak. Szósta minuta, nasz napastnik Azmoun zdobywa gola na 1-0. Całkiem ciekawe stroje, chociaż jeżeli uda mi się trafić w paczkach tych darmowych, brązowych inne, no to być może sobie je kupię. 19 minuta, po raz drugi zdobywa gola ten sam zawodnik. No rozkręcił się nam on rywalowi, wystarczyło to, aby po dwóch bramkach po prostu zrage quitować, a więc po 19 minutach gry koniec tego spotkania, dwubramkowe moje prowadzenie, a co ważne, rage quit oznacza to, że kupujemy pierwszego w tej serii złotego zawodnika. No i to niezmiernie mnie cieszy, za moment zobaczymy, kogo dane będzie nam gościć w naszym zespole. Pamiętajcie, że z pierwszej strony rynku transferowego mogę wybrać tylko i wyłącznie jednego zawodnika, niekoniecznie tego najdroższego, niekoniecznie również najlepszego, bo czasami może to być traf, który po prostu będzie pasował do mojego zespołu albo polepszy moje zgranie. Kolejne osiągnięcia zdobyte przeze mnie, także szykują się kolejne paczuszki, kolejne coinsy. Jak widzicie, na moim koncie troszeczkę ich przybyło, a to za sprawą przelewu, który sobie zrobiłem z innego mojego konta. No to co? Otwieramy najpierw te darmowe paczki. Tutaj mamy jedną brązową premium, no a w niej mamy żadnego świecącego się zawodnika, no i raczej nikogo, kto mógłby trafić do naszego zespołu. Ponadto po raz kolejny trafiamy herb Ruchu Chorzów. No, nie wiem, czy on w ogóle się sprzeda, wystawiłem go. No i co? I rynek transferowy, żeby nie było, wszystko jest wam pokazywane. Zaraz po spotkaniu przechodzimy więc do rynku transferowego, a w nim liczymy na dobrego, złotego zawodnika się, świecącego oczywiście, no ale niekoniecznie może to być właśnie taki typ gracza. No to co? Jest Błaszczykowski, jest Arbeloa, jest Hazard, który troluje w paczkach, ale ja postanowiłem, że ze względu na to, iż mamy zalążek składu BPL, no jest tam kilkoro graczy angielskich, reprezentacji Anglii, no to wybiorę sobie bramkarza. No bramkarz na początku to myślę jest dobre uzupełnienie mojego zespołu. No i tak po kolei będziemy sobie uzupełniać nasz skład, chociaż niewykluczone, że on nie będzie wcale BPL, bo może być całkiem inny. To wszystko zależy od tego, kogo w następnych odcinkach będziemy mieli na rynku transferowym dostępnego. Numer 2, jeśli chodzi o spotkania, 10. minuta, no i kolejny gol zdobyty przez naszego napastnika. Drugi z naszych napadziorów również postanowił wpisać się na listę strzelców, no i pokazać wam, że on również znajduje się na boisku. Dolan, 32 minuta, no i tak po 45 minutach gry kończy się pierwsza część tego meczu, przed nami drugie tyle, druga część emocji. Miejmy nadzieję, że będzie nieco więcej bramek, choć jak już mówiłem, przewaga dwoma bramkami to złoty zawodnik, no i myślę, że seria dzięki temu nie będzie aż tak nudna, jak to miało miejsce z paczkami, gdzie musiałem strzelić 3 lub więcej, albo 4 nawet, żeby otworzyć dwie złote paczki premium.
Tutaj będzie, mam nadzieję, więcej emocji, więcej ciekawych rzeczy się działo, nie tylko na boisku, ale i również poza nim. Przed wami skrót tego, w jaki sposób zostały zdobywane bramki. No, powtórki. Powtórki w tej grze czasami po prostu dobijają, bo no masakra. No ale tak to się działo w pierwszej połowie, statystyki miażdżące, no rywal po prostu w ogóle nie istniał w tym spotkaniu. Druga połowa, kolejne próby pokonania golkipera, no w tej akurat części spotkania nie popisałem się skutecznością, kończy się mecz, my oczywiście żadnej bramki nie straciliśmy, nawet przeciwnika nie dopuściliśmy do żadnego strzału. 6 punktów na naszym koncie, także nie jest źle. No i kolejny gracz trafi do naszego zespołu. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jest to odcinek taki specyficzny z tego względu, że no, otwiera on serię, także wiele się w nim dzieje, jeśli chodzi o tworzenie składu i tak dalej. Dwóch całkiem ciekawych środkowych pomocników defensywnych, jeden z Niemiec, drugi z Korei prawdopodobnie. No i zobaczymy. Zobaczymy, co przyniesie nam rynek transferowy. Tutaj powiem wam, że wahałem się między dwoma zawodnikami. Za moment zobaczycie, jakie to będą typy, no i który z nich w ostateczności do mojego zespołu trafi. No i patrzymy sobie na listę transferową, na rynek transferowy. Mamy tutaj Ibarbo, mamy również Maticza. No i myślałem, że kupię tego Maticza, ale stwierdziłem, że zaraz, zaraz, trafiłem całkiem dobrych środkowych pomocników defensywnych, a napad to bardzo ważna rzecz. No i tak rozmyślałem, rozmyślałem, oglądałem, czy to Ederson może, ale jednak postawiłem na Ibarbo. No i mamy nowego zawodnika w zespole. To tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Oczywiście, jeśli chcecie więcej, subskrybujcie. No i odwiedźcie również mój fanpage na Facebooku. Trzymajcie się, cześć!